Jigga D, Largo, Trans Shore, don't know. <laughs> Yeah. Read my records. It's 4 a.m. in the morning time, you know, if you move your waistline. Tell them. Keep your worries away. Step in the club, you have to break all day.
Przede wszystkim trzeba podkreślić kapitalną atmosferę tutaj, którą nam stworzyli właściciele hotelu BEHAPOWIEC. Tak jak widać, no warunki to są naprawdę na ekstraklasę, nie tylko na nasze zespoły młodzieżowe. No, mieliśmy warunki wyśmienite. Baza, jeżeli chodzi o siłownię, jeżeli chodzi o odnowę, jeżeli chodzi o wyżywienie i jadłospis, to naprawdę na najwyższych standardach. Mamy tutaj praktycznie pod samym hotelem kort tenisowy, na którym często zawodnicy i nie tylko zawodnicy, my również, sztab szkoleniowy, można powiedzieć, rozgrywaliśmy mecze siatkonogę. Jeżeli chodzi o boiska, trenowaliśmy na bardzo dobrym kompleksie w Opalenicy. Tam był dojazd zapewniony. Tutaj mieliśmy z kolei drugie boisko dla młodszych zespołów w Kamieńcu również. Także logistycznie było to kapitalnie przygotowane i oprócz zajęć typowo stricte piłkarskich mieliśmy zajęcia zumby. No zresztą to już chyba większość kibiców Miedzi mogło zobaczyć w internecie. Grupa Bartka Szymczyka była na strzelnicy. I tutaj Marcin Wasilewski zgodnie z pozycją, jaką zajmuje, okazał się najlepszym snajperem. Miejmy nadzieję, że będzie miało to przełożenie również na boisku. Także warunki mamy, tak jeszcze raz podkreślam, wyśmienite.
Warunki, trzeba powiedzieć, że spełniały wszystkie kryteria i wymogi. Bardzo dobry hotel, wyżywienie. Naprawdę warunki, które zastaliśmy tutaj, nie myśleliśmy nawet, że będą aż tak dobre. 3 treningi dziennie dają dużo. Po prostu mogliśmy się tutaj też dużo nauczyć. 3 treningi to jest trochę, że tak powiem, taki zajazd, ale to wyjdzie na pewno w lidze i taki obóz na pewno się przyda.
Now break it to the front, to the break,
No, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony warunkami, które zastaliśmy, ponieważ hotel i boiska, na których trenowaliśmy, bo trenowaliśmy w okolicy na ośrodku Remesu, no, były bardzo dobrze przygotowane. Tutaj w hotelu też mamy praktycznie wszystko, jest odnowa biologiczna, sauna, basen, jest gdzie pobiegać, są również tereny zielone, także bardzo pozytywnie oceniam cały ten obóz.
Now break it to the front, to the
Generalnie wykonaliśmy dosyć ciężką pracę. Można powiedzieć, że zajęcia odbywały się 3 razy dziennie, także chłopcy po prostu mieli być prawo zmęczeni i w efekcie, jeśli chodzi o podsumowanie tego tygodnia, to <laughs> zakończyliśmy go niekorzystnie sparingiem 3-1, ale były widoczne oznaki tych treningów, które żeśmy tutaj na miejscu wykonali. Wyćwiczyliśmy zarówno na siłowni, na boiskach, w terenie, na Orliku, także zajęcia były urozmaicone. Myślę, że po prostu wykonaliśmy dosyć ciężką pracę, która powinna w jakiś sposób zaprocentować w meczach mistrzowskich.
Jigga D, Largo, Transnational, Dano, <laughs> yeah. Read my records. It's 4 a.m. in the morning time, you know, if you move your waistline. Tell them, keep your worries away.
Od początku obozu mieliśmy po dwie jednostki treningowe dziennie. Czasem rozegraliśmy tutaj w trakcie tego obozu trzy mecze kontrolne. Na samym początku w sobotę graliśmy z juniorami starszymi z Ligi Centralnej, z trenerem Szymczykiem. Natomiast później rozegraliśmy dwa sparingi z seniorami, którzy występują na co dzień w A-klasie tutaj w Wielkopolskiej. I praktycznie ta praca była od początku do końca bardzo mocna. Myślę, że chłopcy solidnie przepracowali ten okres, ten czas, który tutaj spędzili.
Now break it to the left, now break it to the right, now break it to the front,
Ten tydzień czasu był dla nas bardzo owocny. Przepracowaliśmy go tutaj na obiektach w Grodzisku, w miejscowościach przy Grodzisku. Przyjechałem tutaj z grupą 18-osobową. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jaką pracę tutaj wykonaliśmy. Chłopcy mogli poznać się zarówno z nowym trenerem, jak i ta grupa Ligi Centralnej Juniorów składa się z chłopaków, którzy są w Miedzi, i także z tych, którzy przyszli. I ten czas też mieli na to, żeby się dotrzeć, poznać.
Now break it to the left, now break it to the right, now break it to the front, now break it to the left, now break it to the right, now break it to the front. Keep your worries away. Stepping out the club, you have to break all day and just do the break, do the break, do the keep your worries away. Stepping out the club, you have to break all day and just do the break, do the break, do the break.